Jeśli myślicie, że Morze Martwe to tylko słona woda i błoto, to czeka was spora niespodzianka. Na dnie czai się coś nieoczekiwanego. Większość ludzi wierzy, że Morze Martwe jest całkowicie pozbawione życia. W końcu jest prawie 10 razy bardziej słone niż ocean. Ale w 2011 roku naukowcy zanurkowali głęboko i dokonali szokującego odkrycia. Kraterów na dnie morskim z koloniami maleńkich mikrobów żyjących w środku. Te wytrwałe małe stworzenia faktycznie przeżywają bez światła słonecznego i tlenu, rozwijając się w jednym z najtrudniejszych miejsc na Ziemi. I co więcej, kratery otoczone są niesamowitymi formacjami kryształów soli, które wyglądają jak nie z tego świata. Więc następnym razem, gdy usłyszycie, że Morze Martwe jest martwe, pamiętajcie, natura zawsze znajdzie sposób, żeby nas zaskoczyć.